Witam na moim kanale. Dzisiaj u mnie w Instant Pot makaron w przepysznym, kremowym, pomidorowym sosie z krewetkami, szpinakiem i suszone pomidory. Następny super pomysł na danie jednogarnkowe, idealne dla wegetarianów, jak nie tylko, po prostu smakuje obłędnie. Makaron mięciutki, szybko wszystko się robi i naprawdę bardzo łatwo. Przepyszne, mięciutkie krewetki, które chwilkę marynuję, zanim zacznę robić. Zaraz Wam wszystko pokażę. Ja robię tą potrawę bardziej na pikantny styl. Zostańcie ze mną i oczywiście wszystkie produkty będą wymienione pod filmikiem na YouTube. I tutaj produkty: dwieście pięćdziesiąt gram surowego makaronu penne. Krewetki przyprawiłam czosnkiem, przyprawami grillowymi i odstawiłam na piętnaście minut. Ja je obczyściłam, obcięłam ogonki i zważyłam trzysta dziesięć gram. Jedna średnia cebula w kostkę, jedno takie mniejsze opakowanie pokrojonych pomidorów. To są pomidory nieprzyprawione, dlatego będę używała więcej przypraw. Dwie szklanki rosołu warzywnego, śmietana słodka, ja będę używała heavy whipping cream, ser parmezan, szpinak, suszone pomidory. Ja tutaj Wam pokażę słoiczek, akurat mi się skończyły. Ja kupuję takie, sól i przyprawy. Czarny pieprz, bazylia, oregano, płatki czerwonej ostrej papryki i włoskie przyprawy. Dwie łyżki masła, trzy łyżki oleju, może być to oliwa z oliwek. Będę używała mój sześć quart Instant Pot, włączam go na opcję podsmażania i na rozgrzany garnek wrzucam dwie łyżki masła. Teraz na tym maśle będę podsmażała krewetki. Ja kupiłam takie duże krewetki, u nas one się nazywają jumbo. Takie najlepiej uważam do tego dania. Akurat tyle ich mam, tak jak mówiłam wcześniej, trzysta dziesięć gram. Ja je zważyłam po obczyszczeniu i po obcięciu ogonków. Ja je teraz tutaj dosłownie będę podsmażała minutę z jednej strony, minutę z drugiej strony. Jak tylko one zaczną się robić takie różowe, to od razu przerzucam na drugą stronę i zaraz je wyjmę, bo jak na pewno wiecie, krewetki bardzo szybko się podsmażają i jeżeli będziemy je robili za długo, to one po prostu będą za twarde. Ja te krewetki sobie przyprawiłam wcześniej, ale to nie trzeba, można przyprawić i od razu robić. Dosłownie chwilkę zeszło, żeby się podsmażyły z jednej strony. Przerzuciłam na drugą stronę. Nawet nie minutka i spójrzcie, już się ładnie podsmażyły i od razu wyciągam, bo nie chcę, żeby po prostu za długo się tutaj robiły.
Pięknie pachną, bo ja dałam dużo czosnku i te przyprawy grillowe. Można dać tylko sól i pieprz, naprawdę nie trzeba tutaj za dużo ich przyprawiać. Spójrzcie, piękne, duże. Proponuję tutaj dawać te duże krewetki. Idealnie zrobione, teraz je sobie odstawię i wleję dwie łyżki oleju, może być to oliwka z oliwy, i wrzucę cebulę. Tutaj mam taką średnią cebulę pokrojoną w kostkę. Teraz tą cebulę tutaj chwilkę dosłownie będę podsmażała. Dobrze zamieszam. Od razu podsypię jedną łyżeczką soli. Ja używam sól koszerną. Jedną łyżeczkę suchej bazylii. Jedną łyżeczkę oregano. Sporo tych przypraw, bo moje pomidory są nieprzyprawione. Jedną łyżeczkę włoskich przypraw. I teraz bardzo ważne, ja daję jedną łyżeczkę pikantnej czerwonej papryki, to są te płatki. Jeżeli nie chcecie, żeby to danie było pikantne, to dosłownie dałabym odrobinkę, może jedną czwartą łyżeczki. Musicie uważać, lepiej jest dodać później niż przedobrzyć. Ja powiem Wam, że to danie mi wyszło naprawdę bardzo pikantne, także następnym razem zdecydowanie dodam mniej. Te wszystkie przyprawy wymieszałam dobrze z tą cebulą i będę podsmażała około jedną minutkę. I teraz, tak jak mówiłam, tutaj mam dwie szklanki rosołu warzywnego, także zaczynam najpierw od podlania troszeczkę i wyczyszczę dno, bo tam troszeczkę jednak są takie poprzypalane kawałki, także trzeba to wyczyścić, zanim zacznę wrzucać wszystkie inne produkty. Także drewnianą albo taką silikonową łyżką po prostu trzeba wyczyścić to dno. Bardzo ważny krok. I teraz wleję resztę tego rosołu. Jest to rosół warzywny, bo tak jak mówiłam, robię na styl wegetariański, troszkę pikantny. I teraz wrzucę surowy makaron penne. Ja tutaj zważyłam i mam dwieście pięćdziesiąt gram. Teraz na wierzch tutaj dam trzysta dziewięćdziesiąt gram pomidorów takich w kosteczkę. One są nieprzyprawione, nawet nieposolone, dlatego trzeba dać troszeczkę więcej tych przypraw. I już teraz tego nie mieszam, tak jak widzicie, tylko na wierzch rozkładam te pomidory na wierzch na ten makaron. Trzeba się tylko po prostu upewnić, żeby ten makaron był zanurzony pod spodem w wodzie. Teraz jeszcze troszeczkę podsypię czarnego pieprzu.
I teraz słuchajcie, ja dałam bardzo dużo przypraw i sporo tych przypraw, bo moje pomidory były takie zwykłe, nieprzyprawione. Jak ktoś ma ochotę, możecie użyć sobie jakikolwiek sos pomidorowy, może być to marynata, która już jest przyprawiona, także później po prostu dałabym troszeczkę mniej tych przypraw, które ja wcześniej dodawałam. I to wszystko. Przekręcam pokrywę, upewniłam się, że uszczelka była dobrze założona. Ustawiam zaworek w pozycji sealing, żeby zebrało się ciśnienie. Instant Pot był na opcji podsmażania, więc wyłączam i przełączam na opcję manualną na pięć minut. W innych może być to opcja Pressure cook. A to wszystko dodam dopiero po otwarciu, czyli krewetki, śmietana, suszone pomidory, szpinak i ser parmezan. To wszystko dopiero po otwarciu. Teraz w garnku zbiera się ciśnienie. Jak ciśnienie się zbierze, to garnek zacznie odliczać do dołu. I ja sobie tutaj jeszcze w międzyczasie wyjęłam dwie duże garście szpinaku, które sobie posiekałam, żeby były gotowe. Za minutkę się skończy. I tutaj się skończyło na moim modelu. Jak wyskoczy mi L O zero zero, to znaczy, że już się zrobiło. I od razu robię quick release, czyli od razu wypuszczam ciśnienie. Wszystkie potrawy z makaronem robimy przeważnie quick release. I spójrzcie, pachnie niesamowicie. Ja już Wam od razu tutaj mogę powiedzieć, że będzie danie przepyszne. Spójrzcie, makaron się zrobił, nic nie przypalone, nic nie posklejane. Tutaj ten makaron mi uciekł. Spójrzcie, makaron idealnie ugotowany. I teraz od razu wsypię, ale muszę przestawić garnek na opcję podsmażania, także wyłączyłam i przestawiłam na opcję podsmażania. Wsypuję pół szklanki sera parmezan i dobrze wymieszam. Tutaj ten ser pozwoli nam, pomoże nam, żeby ten sos się troszeczkę zagęścił. Żadnej mąki do zagęszczenia sosu nie będę używała. I teraz wlewam pół szklanki słodkiej śmietany. Ja używam Heavy Whipping Cream. Dobrze wszystko wymieszam. Sos zmienił kolor i teraz od razu wrzucę te moje krewetki, które wcześniej podsmażyłam. Pachnie, oh my god, możecie sobie tylko wyobrazić. I tutaj mam taką garstkę suszonych pomidorów. To zależy, jak lubicie, możecie je pominąć, wcale nie musicie ich dodawać. Ja lubię, także dodam tutaj wszystko to, co miałam. To taka mała miseczka.
Znowu wszystko dobrze zamieszam. Ten sos zaraz fajnie się zagęści. I ostatnie co robię, to wrzucam dwie garści szpinaku. Ja szpinak posiekałam na mniejsze kawałki, żeby nie był taki długi. Po prostu tak lubię. Możecie, nie musicie wcale go siekać. Dobrze zamieszam. Sos zaczyna już gęstnieć, także już garnek wyłączyłam. I danie jest gotowe do podawania. Pachnie nieziemsko. Koniecznie musicie wypróbować tą potrawę. Robi się ją naprawdę banalnie, łatwo, przepyszna, aromatyczna. Pamiętajcie, uważajcie z tymi płatkami czerwonej papryki pikantnej. Nie dajcie jej za dużo, jeżeli nie lubicie pikantnych potraw. Spójrzcie, ten sos naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. To jest sos pomidorowy, ale zabielany, także taki wychodzi pomarańczowy. Krewetki idealnie zrobione. Nie polecam ich tutaj gotować razem z tym makaronem, tylko dopiero dodać tak jak ja i żeby one już się nie gotowały. Ja od razu sobie przełożę do miski cały garnek, żeby po prostu tego procesu gotowania już nie było i żeby krewetki nie były za twarde. Moim zdaniem bardzo ładnie się prezentuje. Naprawdę podbijecie serce domowników, jeżeli tylko lubicie krewetki i makaron w takim sosie. Koniecznie wypróbujcie. To jest porcja tylko z dwustu pięćdziesięciu gram makaronu. Jeżeli chcecie zrobić z całego opakowania, to po prostu musicie zwiększyć, y, ilość, ile dajecie krewetek, rosołu i tych pomidorów. Przypraw bym nie dawała więcej i może tylko troszeczkę bym dała więcej sera parmezan. Bardzo, bardzo polecam. Naprawdę przepyszne danie, również bardzo dobrze smakuje na drugi dzień. Sos wyszedł po prostu idealny. Oczywiście musicie posmakować po swojemu, bo może troszeczkę soli trzeba dodać. I pamiętaj, subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.